Mm.
Zwiedzające.
Zajączki narysowałeś i co jeszcze zrobiłeś?
Drzewko.
Drzewko.
Motylka.
I motylka dla pani Stasi też zrobiłeś? I kotka, tak?
Tak.
I tu na koniec? Tu też domek.
No. Z ulicą. Z drzewko z kropkami, z testem i z czarną pogodą.
Tak, no to trzeba, żebyś wręczył dla pani Stasi tę piękną laurkę.
Że belkę wczoraj to kurde.
O wasz Maryjo, łaski pełna, Pan z
Żeby się zbadać.
Pan Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego Jezus.
Tobą, błogosławionaś Ty. Święta Maryjo.
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Brawo.